Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
Witam Was w moim drugim odcinku przygód z Minecraftem, tak. Dzisiaj będziemy ciśli w Minecrafta, tak. Tutaj już mi się przepaliło od ostatniego odcinka. Przepaliło mi się to wszystko. Tak. Wrzuciłem właśnie niedawno też Battlefielda, więc oceniajcie, czy wam się podoba. Tak. Będę jeszcze robił najprawdopodobniej do tego Battlefielda jakieś intro, bo nie mam intra na razie, ale postaram się zrobić. Tak. I tak, w dzisiejszym odcinku mam w sumie zaplanowane iść do kopalni. Znaczy ogólnie znaleźć jakieś fajne miejsce, żeby no to wszystko jakoś wyszło. Żebyśmy mieli trochę surowców. I to rozłożę na dwa odcinki, tak. W jednym odcinku najprawdopodobniej będziemy szukać właśnie takiej kopalni, coś takiego. Jak wytniemy, to się wkurzę. Nie, dobra, nieważne. I tak. Kurna, znowu woda. Chociaż woda jest fajna. Jeżeli chcemy na przykład farmę zrobić, to ja nie robię najczęściej właśnie takiej farmy, tylko ja po prostu robię właśnie o na przykład z tego, to bym zrobił farmę. Z tego wszystkiego bym wyrównał cały teren. Fuck. O, no proszę, nic nie ma. Ja pierdzielę i teraz z tego wyjść. Ja próbowałem jeszcze ostatnio z Lola odcinek dodać, ale co jest za kwiatek? O, kolor! Co to jest? A dobra. I próbowałem z Lola dodać odcinek, ale bardzo słabo wyszła ta gra pod względem tym, że mieliśmy dwa awki i jak się już raczej spodziewacie, przegraliśmy, tak. No niestety, no ale przegraliśmy. I postaram się znaleźć właśnie cały team, żeby był, nie wiem, na przykład na Skype'ie, TF-ie, no ogólnie, żeby był. Następny odcinek BFA chyba nagram z dwoma już kolegami, albo nawet z trzema, jeżeli ten trzeci się zgodzi. I wtedy będzie więcej frajdy i zobaczycie, jak będę lał, tak. Bo jeszcze dokładnie się uczę grać, ale no jakoś tam może lepiej to wszystko wyjdzie. Bitches, ile ich tu jest? Kurwa, wiedźma!
Beach or not to beach. Dobra. Widzę, że mamy dosyć trudny orzech do zgryzienia. Nie no, to się wytnie. Ale dobra. Widzę, że tutaj jest na bardzo wysokim poziomie, gdyż zombiak na jednego hita mnie molestuje. I nie wiem, co z tym Kurwa, zombiak jebany. Kurwa, nie wiem. Zajebiście. Dobra, nic nie słyszeliście, cicho. Dobra. No nie, nie, nie! Jest, jest! Ucieknę, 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 ucieknę. Jest, jest, jest. Szybko, szybko, szybko. Kurwa, tu biczy. Mamy miecz. Fuck, kilofa nie ma. Ale mamy drewno. Kurde, masakryczna jest ta noc. Zamknijcie się, błagam. Uratowaliśmy na razie tylko tyle itemów. Wiem, że mam patyki, ale wolę zawsze więcej zrobić. Tak. Ja pierdzielę. Jestem głupi. Okay. I będziemy chyba uciekać. Znaczy nie będziemy... Really. Really. Dobra. I chyba przez całą noc nie wyjdziemy stąd. Okej. Chyba z całą noc stąd nie wyjdziemy. To są te zombiaki. Nienawidzę ich. W ogóle, gdzie ja mam ten cały kobel? Chyba też tam został. Jaki w ogóle mam poziom trudny. Ojej, z tą zbroją, z tym wszystkim, nie wiem. Jeszcze jedzenia, ja pierdzielę. Żeby to tylko nie znikło. Wiecie wy co, jak zrobimy? Zrobimy skrzynkę. Tak, skrzynkę. I z tej skrzynce umieścimy te wszystkie itemy. Oczywiście wszystkie, co do tej pory umieściliśmy. Znaczy się zdobyliśmy. I może tam się uda, jeszcze z mieczykiem pójdziemy. Okej, mieczyk, dobra. A więc idziemy. Dirt się chyba tam nie przyda. Okej, tu się wyjdziemy do góry. Okej, jest ten zombie. Kurwa, kurczę, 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 kurczę. Gdzie to jest? Znikło? Już. Jest, jest, itemy. Jest! Moje itemy, moje itemy, pochodnie, wszystko. Już? Kobel. Uciekamy od was, nara. Nara, frajer.
What the fuck? Jest, udało się, dobra. Mamy wszystkie swoje itemy. I będziemy... No i jednak nie mieliśmy tego kilofa, dobra, nieważne. I będziemy kopać. Kopać znowu, jak na początku. Tylko... Pierdziele. A. W ogóle... Znaleźliśmy te żarcie. Proszę. Jest mój żarcie, nice. Dobra. Z tego co widzę, to może nam się nawet... Dobra. Tak. I chciałbym wam jeszcze powiedzieć, czy chcielibyście jakąś taką serię, nie wiem, coś takiego, żeby były jakieś parkury, czy coś takiego. No niezbyt to tak trochę ogarniam, ale bym mógł robić parkury na przykład i je przechodzić, coś takiego na jakiejś takiej podstawie, albo ściągać jakieś parkury, nie wiem. I tak. Co by jeszcze tu powiedzieć, no. No nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Żelazo zaraz przepalimy. Czekajcie, żelazo już sobie weźmiemy. Ja pierniki jasne, straciliśmy je. Dobra, nie przejmujemy się, kopiemy dalej. No, widzicie, tak to wygląda, jeżeli gubimy. Znajdujemy od razu. Nie, błagam, błagam. Tylko nie to. What the fuck? Chodźcie tu. Cip, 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 cip. Spawner? Co to jest spawner? Aha. Czy jesteśmy dobrzy? Znaleźliśmy spawner. No bijcie się, bijcie się, tak. Bijcie się, panowie. Okej, ja już się boję. Boję się. Będziemy mogli osiedlić koń. Spieprzyć, spieprzyć mi stąd. Mój teren. Tak. Tak, to jest mój teren. Dobra. A więc teraz będziemy ciśli tam. Spróbujemy ich jakoś naokoło pocisnąć. Szybciej się kończ, ty kilofie, ty niedobry, ty. Dobra. Tak ich pociśniemy. I tak. Tak, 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 błagam. By to było tu. A widzicie, jednak mamy szczęście. Niewykorzystane, ale mamy. Okej. Tu są te itemy. Tu jest ten mój bruk. Aha, czy jeszcze dalej.
Dobra. Idziemy jeszcze trochę dalej, o poziom niżej. O kurczę. O kurde. Dobra. I jedziemy. Okej, tu. I teraz robimy sobie nowy kilo. Motykę. Really. Tak, motykę. No i zrobimy. A dobra. Nie, ja już nic nie robię. Oprócz miecza. Może jeszcze miecz się nam przyda. Okej. Sobie weźmiemy. Przepalimy przy okazji. O! O jeden nawet więcej niż mieliśmy. To akurat nam się uda zrobić kilo. Akurat kilofek zrobimy i będzie good. Good, good. Okej, widzę, że tutaj kopiemy. Gdzie się to kopiemy? Okej, widzę, że tu. Ja nie chcę niszczyć tego spawnera, tylko chcę go po prostu budować. Ojej, znając życie, to będę musiał wgrać minimapkę. O fu. O fuck. Okej. Lol. Ale pić. Okej. Gdzie? Nie, nie zabijesz! Nie! Bo ja wolny jestem. Dobra. Okej. Aha. Luk. Lugi. Luki. Okej. Czekajcie, takiego szybkiego harda zrobimy. Dzisiaj harda zrobimy takiego szybkiego. U, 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 u. A! Nie! Nie! Jak jestem mądry, masakra. Po raz kolejny. Tak, już dwa razy na odcinku. A co ja mówiłem w pierwszym odcinku? Nie, chyba nie dotniemy. Dobra, nieważne. Znowu musimy iść po moje itemy. No dobra, tu jest. Jest! Uda nam się. Kurde, a teraz nie wiecie, jakby mi się przydała ta mapka. Ja w ogóle nie ogarniam terenu. Proszę, żeby się raz spełniły. Jest. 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 Żelazo. Jest. Nie patrz lugów, ty palaczu jeden. Okej, tu widzę. Okej. Płyta. Znacznik. A ja chcę jeszcze siodło! Co za gudbo i nie mogę mieć siodła. Co za żal. Fu. Ja tu chcę siodło, a tu pierdziele.
A jednak się udało. Yeah. Okej. Czyli jednak wyszliśmy z tego troszeczkę beznadziejnie. Okej, tu, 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 tu. Szkoda, że nie można jakiegoś lepszego kilo. No dobra, już możemy w sumie. Ja nie mogę, z piątego chyba poziomu zrobił nam się drugi poziom. Nie ma to jak. Dobra. Zbierzemy jeszcze te surowce. I skończę ten odcinek. Jednak nie wybraliśmy się dzisiaj do kopalni. Był za duży ubaw z tym w ogóle wszystkim. I tak. O, kurczę, dobra, czekajcie, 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 bo to tak brzydko to wygląda. To tak nie może być. Okej. 4? Nie, screenshot, kurde. Okej, a więc... Pitch. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Okej, a więc widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Nara, nara, nara. Siema, nara i cześć.